Weronika Boruch, Hotel Solaris Toruń, dobrze mówię.
Tak, zgadza się.
Cieszę się, że się widzimy, bo chciałbym porozmawiać o kilku takich ważnych rzeczach, które e, moim zdaniem będą doskonałymi historiami do e, powtórzenia albo do tego, żeby złapać jakąś odrobinę podobieństwa w wielu przypadkach rodzinnych hoteli biznesowych w Polsce, rodzinnych biznesów hotelarskich w Polsce, bo ty taką rodzinę hotelarską w Polsce reprezentujesz.
Akurat z hotelem Solaris moja rodzina jest związana od dwa tysiące dwunastego roku, jeśli dobrze pamiętam. Ja wtedy byłam w, w liceum i pamiętam, że pierwsze, pierwsze wakacje, nawet trochę taki miałam mini staż w restauracji w hotelu i na recepcji również.
Mhm.
Później jakby moja droga z, z hotelem się rozeszła, ale moja mama dalej prowadziła hotel tak naprawdę do dwa lata temu, do, do pandemii.
Jaki jest hotel Solaris w Toruniu?
Hotel Solaris jest to butikowy hotel położony w samym, w samym centrum um, toruńskiej Starówki.
Mhm.
Wyjątkowe w tym hotelu jest to, że hotel jest zabytkowy i jest położony w dwóch kamienicach z, jeśli dobrze pamiętam, to siedemnastego i osiemnastego wieku. I w hotelu mamy bardzo dużo takich zachowanych, oryginalnych fresków, ceglanych ścian i, i belek drewnianych, także klimat hotelu jest naprawdę wyjątkowy. Zdecydowanie to, że jest to hotel prowadzony przez rodzinę, nie jest to hotel sieciowy, dodaje mu takiego charakteru bardzo wyjątkowego.
Mhm. Jaka była Twoja historia? Jak wyglądają sukcesje w rodzinnych biznesach hotelarskich w Polsce? Ja znam kilka takich historii, one są bardzo różne. I Ty też jesteś, powiedziałbym, taką spadkobierczynią właśnie biznesu hotelarskiego, co jest dla mnie z jednej strony bardzo dużą radością, bo mamy kolejną młodą osobę, która w ten biznes wchodzi, angażuje się i z mojej perspektywy, z mojej obserwacji robi to naprawdę z bardzo dużym entuzjazmem, fajnym zaangażowaniem w zespół, ale pojawiłaś się i ja nie wiem, czy to był Twój plan na życie od samego początku, czy to się tak poukładało, bo coś.
Ja miałam troszeczkę inny plan. Planowałam mieszkać za granicą, w ogóle planowałam otwierać studio jogi, więc bardziej szłam w tym kierunku. Ale właśnie pandemia, myślę, jak wielu osobom, zamieszała w życiu, tak również mi, ale w takim bardzo dla mnie pozytywnym sensie, ponieważ właśnie kiedy hotele wszystkie i restauracje w Polsce zostały zamknięte na okres pandemii, wtedy moja mama do mnie zadzwoniła i powiedziała, że ona nie czuje już tego, żeby od nowa ten zespół budować po otwarciu, kiedy już te wszystkie restrykcje zostaną odwołane i zastanawia się właśnie między sprzedażą a, a przekazaniem tego biznesu mi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja wtedy, to był taki bardzo ważny moment w sumie dla mnie i długo, szczerze powiem, biłam się z myślami, bo to nadal jest tak trudny rynek teraz, popandemiczny, ale ostatecznie zdecydowałam się wrócić do Polski, właśnie podjąć rękawice, zaangażować się w to, szczególnie, że, że wspomnienia z hotelu Solaris miałam zawsze bardzo takie ciepłe, przyjemne i, i jakoś też taka myśl o tym, że ten hotel miałby już nie być nasz, bardzo mi się nie podobała, więc wróciłam do Polski dwa lata temu i przez rok miałam taki okres przejściowy, gdzie razem z mamą budowałyśmy zespół.
Mhm. Mhm.
To też było na początku trudne, więc ja pracowałam właśnie i na recepcji, wydawałam z mamą śniadania, rekrutując kolejne osoby i ten zespół powiększając i dokładnie rok temu ostatecznie już przejęłam, przejęłam całą działalność i jestem jedyną właścicielką.
Mhm. Mhm. Wow, gratuluję. E, wiesz co, właśnie powiedziałaś trochę o tym, o co chciałem cię zapytać. Nie pytając nawet, e, dostałem odpowiedź, że faktycznie dostałaś decyzję do podjęcia i mogłaś ją podjąć dokładnie tak, jak tobie się, e, podobało. I druga rzecz to to, czy byłaś zmuszana do tego, żeby się w niego angażować.
Mhm.
Ucząc się w szkole hotelarskiej, spotkałem ludzi, którzy razem ze mną w tej szkole byli, e, których rodzice wysz-, wysłali do tej szkoły z założeniem: pójdziesz, nauczysz się, bo musisz przejąć nasz biznes. I rozumiem, że u was tak nie było, jakby ty miałaś taką dowolność od samego początku.
Tak, ja miałam dowolność od początku. Nie było, nie było takiego, takiej informacji ze strony rodziny, że, że koniecznie to muszę robić.
Mhm.
To była jedna z, z możliwości. I wydaje mi się, że to też dzięki temu, że ja mogłam podjąć tą decyzję, miałam inne nastawienie do niej, bo podjęłam tą decyzję już myśląc właśnie o tym, jakie miejsce bym, bym chciała stworzyć, czy, czy co bym chciała w nim zmienić i tutaj też nie było takiego oporu ze strony mamy, że teraz wszystko musi zostać tak, jak było.
Okej. Mhm. Czy też jest trochę tak, że ty, e, te swoje podróże po świecie przekładasz trochę na ten biznes, który budujesz tutaj, bo to jest jakby potężny ładunek świadomości, który ty przywozisz ze sobą, związany z obiektami, związany z, em, poziomem, e, jakości serwisu, którego doświadczasz, będąc w różnych miejscach na świecie. Czy to czyni ciebie taką bardziej świadomą hotelarką? Czujesz to?
Zdecydowanie tak, chociaż wcześniej, szczerze mówiąc, nie zwracałam nigdy tak świadomie uwagi na to, jak, jak to działa w innych hotelach, jak to wygląda.
Mhm.
Teraz na pewno mam już tą drugą perspektywę, tak, i za każdym razem jak gdzieś, gdzieś jestem, to, to zwracam na to uwagę i widzę te różnice za granicą czy, czy w Polsce. Myślę, że, że największą różnicę widzę w podejściu do, do gościa, że jednak u nas jest taki mm, często duży dystans, a, a za granicą raczej ten dystans jest skracany, mówi się po imieniu, jest, jest troszeczkę inaczej.
Okej, i chciałabyś coś zaimplementować do siebie? Masz hotel historyczny, macie historię jakąś do opowiedzenia. Czy da się połączyć taką, taką historię właśnie z tym skracaniem dystansu?
Myślę, że tutaj nie, jeśli chodzi o łączenie historii i takiego bardzo indywidualnego podejścia do gościa, czy stwarzania takiej właśnie domowej atmosfery, jak najbardziej można połączyć. Goście też często sami nas pytają o, o historię hotelu. Mamy nawet pana, który mieszkał w hotelu, jak jeszcze hotel był budynkiem mieszkalnym, który do nas co roku przyjeżdża na rocznicę, więc my tę historię też opowiadamy, opowiadamy innym gościom. I mamy takich gości, którzy są u nas stałymi bywalcami, którzy znają właśnie po imieniu dziewczyny na recepcji. My, my również, jeśli, jeśli jest taka zgoda, to też zwracamy się po imieniu i myślę, że to tworzy taką fajną, długofalową relację.
Weronika, powiedziałaś w jednej z części wypowiedzi, że przez rok przechodził, miałaś taki okres przejściowy, razem z mamą odbudowywałyście zespół. Jaką kulturę tego zespołu, jaką kulturę tej organizacji ty chcesz zbudować?
Mi zależy i bardzo na to stawiam od samego początku, na tym, żeby zespół był zgrany i zaangażowany, więc stawiamy bardzo mocno na to, żeby atmosfera pracy była dobra i żebyśmy, żeby komunikacja była jasna, żebyśmy rozwiązywali wszystkie problemy na, na bieżąco, żeby też nie było takiej rotacji, że tutaj już też mogę powiedzieć, że od tych dwóch lat, kiedy jestem, mam taką dużą część, taki core zespołu, który jest niezmienny, który chce się rozwijać, bo to też wszyscy w zespole wiedzą, że ja stawiam na, na rozwój.
Mhm.
Jedyne, co jest pewne u nas, to to, że będziemy cały czas się zmieniać i mieć coraz lepsze podejście do, do gości, do klientów i, i zmieniać hotel tak, żeby goście zawsze byli zadowoleni, a pracownicy się rozwijali cały czas.
To, w jaki sposób mówisz o tym swoim zespole, w jaki sposób podchodzisz do rozwoju tego zespołu, świadczy o twojej bardzo wysokiej świadomości w budowaniu biznesu, który, no, biorąc pod uwagę to, w jakim biznesie jesteśmy, jest w stu procentach oparty o ludzi. Skąd to się wzięło?
Myślę, że ja naturalnie mam taką ciągłą potrzebę nauki. To jest, to jest jedna rzecz, więc jeśli ja sama cały czas staram się czytać, słuchać, tak teraz no, od dwóch lat typowo o hotelarstwie czy o rozwoju biznesu, o tym, jak budować zespół, to też naturalnie myślę, że przekłada to się na, na to, że w zespole również motywuję osoby do, do rozwoju, do poszukiwania lepszych rozwiązań, do szlifowania swoich umiejętności czy podnoszenia kwalifikacji.
Mhm.
I wydaje mi się właśnie, że to tak Wynika z mojej, z mojej osobowości po prostu, że jak się czymś zainteresuję, to chcę być w tym coraz lepsza i, i tego samego staram się uczyć u nas, u nas w zespole.
Hmm? Czy czujesz w tym, w jaki sposób pracujesz i w jaki sposób budujesz zespół, twoją przewagę nad innymi hotelami, w sensie twoją przewagę konkurencyjną?
Z tego, co rozmawiam z zespołem, tak, bo przychodzą do nas osoby, które pracowały w innych hotelach, czy opowiadają nam też, jak to wyglądało na rozmowach rekrutacyjnych, to jest faktycznie różnica, myślę, w tym, jak, jak, jak działamy w, u nas w hotelu Solaris, w takim właśnie podejściu zorientowanym na dobrą atmosferę w pracy i zorientowaną na podnoszenie kwalifikacji.
A jakie miałaś największe wyzwania w ciągu tego roku przejściowego i teraz?
Myślę, że największym wyzwaniem była, była organizacja pracy. Zorientowanie się w ogóle w, w tym, co jest konieczne do tego, żeby dobrze prowadzić, do tego, żeby dobrze prowadzić biznes i żeby każdy był jakby poinformowany i wiedział, co robić.
Mhm.
Na początku właśnie myślę, że największy, największy problem był z tym, z podziałem obowiązków, z tym, że był troszeczkę chaos, nie było takiej dobrej organizacji, co skutkowało tym, że był bardzo wysoki poziom stresu w zespole, a teraz mogę śmiało <laughs> powiedzieć, że mój zespół chyba nie ma takich, regularnie przynajmniej, nie ma takich sytuacji stresowych, bo wszystko mamy pod kontrolą.
Mhm. Chcę Cię zapytać o narzędzia, bo jesteś jedną z pierwszych, jeżeli nie pierwszą, właścicielką, dyrektorką hotelu, która zdecydowała się na to, żeby wprowadzić SOPit piętnaście. A jaką Ty widziałaś w tym szansę dla Twojego zespołu?
Ja szukałam właśnie wtedy narzędzi, które pomogłyby mi tą pracę zespołu usystematyzować, zebrać w całość i w łatwy sposób przekazać, dlatego że my w-, no mieliśmy oczywiście zakres obowiązków tak spisany, ale to się nie sprawdzało. Mieliśmy też założony taki czat dla wszystkich um, osób z-, w hotelu, który dzień i noc był po prostu aktywny i osoby, które, no ja byłam podpięta do niego cały <laughs> czas, więc dzień i noc dostawałam wiadomości, pytania, cały czas była taka wymiana informacji. Moja menadżerka właśnie, czy kierowniczka recepcji, nawet kiedy miały wolne, to musiały te problemy na bieżąco rozwiązywać, więc tutaj nie było w ogóle odpoczynku, a mi zależało też na tym, żeby, żeby odpoczynek żeby odpoczynek był, żeby wychodząc z pracy dziewczyny nie musiały się też przejmować, czy, czy wszystko idzie dobrze, czy wszystko jest w porządku. I dla mnie ten spokój ducha też był bardzo ważny, więc szukałam innych rozwiązań niż standardowe po prostu procedury spisane na kartce.
A czy w jakiej części, w jakiej części udało Ci się to zrealizować? No bo, bo korzystacie, korzystacie z Bo jakby to nie jest tak, że narzędzie samo rozwiązuje problemy. Jak młotek, tak? Jak jest i ja umiem z niego korzystać, to faktycznie umiem wybijać te, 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 te gwoździe. Raz Iza powiedziała mi, że rozmawiałyście i powiedziałaś: Iza, wszystkie jakieś czaty, WhatsAppy, messengery zniknęły. Czy to jest, czy, czy to jest prawda? Czy to możesz to potwierdzić? To, bo to bardzo...
Mogę to potwierdzić, to jest wielkie osiągnięcie i cudowna wiadomość. Z czatów teraz korzystamy tylko i wyłącznie po to, żeby wysłać sobie zdjęcia.
Mhm.
Jeśli mamy na przykład jakiś event i, i sala wygląda pięknie, to tam sobie się dzielimy tym.
Mhm.
Ale wszystkie pytania, wątpliwości, właśnie jakieś wyjaśnienia, jak coś zrobić, gdzieś coś znaleźć, tego już nie ma i to już naprawdę myślę, że ponad pół roku, no jeśli nie więcej tak naprawdę. Już nie pamiętam, kiedy w nocy dzwonił mi telefon i widziałam wiadomości od zespołu.
Okej, piękne. A powiedziałaś też, że wrzucamy sobie zdjęcia w, w czatach. To też macie galerię w SOPit piętnaście, możecie spokojnie, spokojnie to robić, też kwestia kolejnego przyzwyczajenia.
Mhm.
Jeżeli chodzi o, o taką działalność i samodzielność właśnie osób, menadżerów, z którymi pracujesz, czy ty zauważyłaś jakieś zmiany? Jak wam to pomogło w codziennej operacji, poza komunikacją?
W ogóle przede wszystkim to też SOPit piętnaście pokazał nam, jak wielu procedur my w ogóle nie, nie, nie mamy przemyślanych, czy one tak się dzieją po prostu, a to nigdy nie było określone i spisane, czy nagrane, tak? Jak tutaj na Sopit korzystamy głównie z, z filmów, więc to była taka, myślę, też największa wartość, druga największa wartość, poza tym spokojem i tą lepszą komunikacją. Odkryliśmy jeszcze inne obszary, w których potrzebowaliśmy tych procedur i myślę, że każda osoba, która kieruje działem, ma dużo większą teraz kontrolę nad, nad tym, jaki jest standard pracy.
Mhm.
I właśnie w momencie, kiedy standard się zmienia, nagrywany jest filmik, wrzucany jest na platformę, wszyscy wiedzą, jak to działa. Jeśli ktoś zapomni, to zawsze może sobie właśnie obejrzeć go jeszcze raz. No to jest mega wartość.
Super. Weronika, czy jest coś, o co ja powinienem Ciebie zapytać? Bo ja się dowiedziałem dużo na temat tego, jak może przebiegać sukcesja rodzinnego biznesu hotelarskiego. Dużo dobrowolności, świadomość decydowania, propozycja, a nie wpychanie kogoś w buty. Proces wspierania przez u Ciebie akurat był rok. Potem budowanie kultury organizacji opartej o ciągły rozwój i taki well-being pracowników, który dzisiaj jest, myślę, jednym z kluczowych elementów prowadzących do tego, że możemy osiągać z, z ludźmi, z zespołem sukces. Trzecia rzecz to Hotel Solaris jako fajne miejsce do pracy. Jeżeli myślimy o ludziach młodych, to środowisko gdzieś jest mi bardzo bliskie. I czwarta rzecz to gotowość, umiejętność zadawania pytań, które przynoszą rozwiązania stałe i powtarzalne.
Ja myślę, że idealnie, idealnie to podsumowałeś.
Bardzo Ci dziękuję w takim razie. Jeszcze raz Weronika Boruch, Hotel Solaris, Toruń. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję, było mi bardzo miło.